Cześć, witajcie, z tej strony NURAX i dzisiaj wam pokażę, jak pobrać mody do BeamNG Drive. Wchodzimy do przeglądarki i wpisujemy Modland. Wybieramy pierwszy link. Wybieramy, skąd chcemy modyfikację, jak tytuł mówi, my do BeamNG Drive. Wybieramy stąd modyfikację albo wpisujemy model auta. Ja wybiorę sobie tą BMeczkę. Przechodzę na to i wybieramy stąd. Ja wybiorę ten pierwszy link. No i gdy pobiorę, to się widzimy. Potem wchodzimy do BeamNG Drive, klikamy repozytum, menadżer modów, otwórz folder z modami, tutaj plusik, pobrane, przenosimy modyfikację i jest dodana. Potem wybieramy mapę dowolną, to jest moja ulubiona. Wchodzimy. Gdy jesteśmy, klikamy Ctrl E i wybieramy samochód. To jest moja BMK z modów. Klikam w nią. No i proszę bardzo, mamy ją. Jak poradnik Wam pomógł, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i będę się z Wami żegnał. Pa!